500 tancerzy, choreografie dopięte na ostatni guzik i tylko jedna główna nagroda. Brzeskie Centrum Kultury opanował street dance. To 14. edycja Kotwic, tanecznego Grand Prix Polski.
Tak, jeżeli mówimy o street dance albo o club dance, tak, no ma swoje groove'y, tak, czy ma swoją charakterystykę, tak, no jest parę takich rzeczy, które myślę, takich pojęć, które można tam określić, jak na przykład polirytmia, tak, która się pojawia w tych stylach.
Będzie hip-hop, będzie locking, będzie, widziałem walking, będzie house, więc wszystko to, co na ulicy powstało w Stanach Zjednoczonych i w całej Europie.
Scena stała się tanecznym ringiem, w którym do walki na styl i choreografię stanęło kilkadziesiąt duetów i grup najlepszych młodych tancerzy z całej Polski.
Jak się po prostu poczuje muzykę, to po prostu jest wielka zabawa i to jest po prostu przygoda na całe życie. My tańczymy już od dziecka.
Zaczęło się od tego, że mama wpuściła fajną piosenkę i tańczyłam z nią.
A co jest takiego fajnego w tańczeniu?
No, że można tańczyć i po prostu się wyluzować. I po prostu się cieszyć tym, co robisz.
Na początku zaczęłam tańczyć disco dance, a potem zaczęłam hip-hop. I już został hip-hop. Mi się podobają bardzo kroki i nie musisz być taka napięta, tylko taka wyluzowana.
Troszkę jest trudne, ale bardzo fajnie. Jak się nauczysz, to jest takie, że hop, siup i już ogarniasz wszystko.
I choć wielu uczestników festiwalu dopiero zaczęło swoją przygodę z tańcem, to pewności i luzu na scenie oraz precyzji w ruchach mógłby im pozazdrościć nie jeden zawodowiec.
Tańczę dlatego, bo znalazłam tu wielu przyjaciół. Nie wiem, jak każdy to odczuwa, ale dla mnie to jest taka, że czuję się wolna.
Co można za pomocą tańca wyrazić na scenie?
Emocje, kreatywność, siłę.
A jest stres podczas występu?
No lekki, ale potem już nie ma.
A jak się go pokonuje?
Najpierw zaczynam tańczyć, a potem no już gładko leci po prostu.
Podczas 2 dni festiwalu na scenie wystąpiło 1000 tancerzy. Maciej Wójtowicz, Kurier Opolski.